Spierdalajcie z Opena. Kobra, biegnij za Albinosem. Po chuj tam tak szybko wszedłeś.
Została dziesiątka, już prawie koniec.
Kurwa. O!
Zbliża się gaz.
U, plecy, Albinos, po prawej, po prawej typa masz. Po prawej, o tu. O właśnie, dobra, dobra. Tam jest. Jest, jest, był.
Pierdolił gdzieś. Dobrze. No nie no. Ciężko.
Jest.
Nie, sklep nie da rady.
I widzisz, teraz by się przenosił sklep przydał, co? O, wylądował.
No, no tutaj blisko. Za tobą. Brawo.
Ale ładnie, o ja, zajebiście. Sztos. Po lewej, po lewej, po lewej masz typa.
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa przeniesiona.
A i dwóch w wodzie.
W wodzie. Wyszli z wody.
Udało wam się przejść do pierwszej piątki.
Widzą cię.
Dobrze gra, dobrze.
Ale zajebiście, Albinos.
Zbliża się chmura gazu.
Brawo.
Zajebiście, no.
I z przodu tam. On go dobije, a ty go do... O! O! Przeładowuję. Ajajaj, cudownie.
Albinos sztos.
Pięknie.